dwadzieścia sześć książek na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Takich, które chciałbym przeczytać, ale nijak to nie jest mój T B R, ponieważ nie mam zamiaru ich praktykować, one nigdy mi się nie udają. Zaczniemy od serii, do których wracam i teraz chcę zacząć i już skończyć Malazańską Księgę Poległych, dziesięć tomów w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać tempo, jeden tom na miesiąc i pod koniec roku będę Wam mógł opowiedzieć o tym wszystko. Planuję też wrócić i skończyć Księgę Nowego Słońca, Gene Wolfe oraz Wspomnienia o przeszłości Ziemi Cixin Liu. Będę też odkrywał Octavię E. Butler i tutaj mam jej książki z dwóch wydawnictw i jeszcze Mag w styczniu ma wydać również jeszcze jedną inną jej książkę, więc być może będzie dwudziesta siódma. Ma wyjść trzeci tom Wampirzego Cesarstwa, więc myślę, że w końcu zacznę tą serię. O tej serii słyszałem tyle dobrego, że nie będę czekał na trzeci tom i mam zaczą-, zamiar zacząć jak najszybciej Ostrze Erkal Grzegorza Wielgusa. M L Wong już za długo czeka na moich półkach, a teraz doszła jeszcze jej kolejna jednotomówka i w końcu czas je przeczytać. I jeszcze zostały nam ostatnie trzy książki z tych dwudziestu sześciu i są to Generacje, Jonathan Strange i Pan Norrell oraz Dzieci Czasu. Przede mną świetna mieszanka fantasy i science fiction. Czy uda mi się przeczytać te dwadzieścia sześć książek? Czas pokaże. Być może, być może nagle zachce mi się czytać coś innego, albo kupię trochę innych książek i te zejdą na dalszy plan. Ale jeśli te pozycje Was interesują, chcecie zobaczyć ich recenzję, zaobserwujcie i zostawcie lajka, komentarz.